Hej, cześć, siemandero, ludziska, jestem JaVnart i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was ponownie w Minecraft Przygoda, czyli w jedynej serii, która pojawia się na tym kanale od jakiegoś czasu. No, w poprzednim odcinku powiedziałem na temat zadań, które możecie mi dawać, które zrobię. No zrobię raczej większość. No i tak się składa, że jedna osoba dała dwa i stwierdziłem, że je zrobię. <clears throat> Ale zapomniałem wspomnieć, iż za to będą jakieś nagrody, więc skoro ta osoba właśnie ich nie dała, to sam dałem. I dzisiaj zajmiemy się tym oto zadaniem, które, jest, które brzmi: zrób farmę kurczaków. I nagroda to będzie na, na początek szesnaście jajek, takich kurczych. Więc zapraszam. Ja sobie wszystko przygotowałem, wszystko wykalkulowałem, wymoczyłem wodą, aby było <clears throat> więcej miejsca. Dobra. To będzie taka duża farma, taka, wiecie, wielozadaniowa. Nie musi być równa, tylko funkcjonalna i ma być w niej dużo miejsca. A będzie się wchodziło przez dywanik. Dobrze, na razie będziemy to wszystko przemieszczać. Tu sobie dam dywanik. I teraz jest mi potrzebna furtka, aby je od razu zamknąć, kiedy tu wejdziemy. Więc pójdziemy so-, sobie ją jeszcze zrobić. Mhm. Furtka, furtka, oto. Jedna wystarczy. Taka trochę niepasująca do, rest-, do reszty, ale zawsze to dobre też. Cyk. Dobra, jest, jest. Teraz musimy je przenieść, czyli nakopałem sobie nasion po prostu. Dobra. Kurczaczki wy moje, chodźcie. Cyk. A, ja mam to. Dobra, chodźcie. <coughs> Chodźcie. Świetnie, świetnie. Chodźcie, ja też was zapraszam. Teraz cyk. Nakarmimy was do tego, abyście się tu rozmnażały. Dobra, ale to jeszcze nie koniec, stwierdziłem. Sobie narzucamy tutaj jajek, aby powychodziły z nich kurczaki właśnie.
Że mi się często zdarza niszczyć te moje plony. Naprawdę. Dobra. Że bardzo często mi się zdarza niszczyć plony. Przy Minecraft jest trochę za głośno. Przygłośnijmy. Okej. Okay. Że zdarza mi się bardzo często je niszczyć, to sobie przeniesiemy tą farmę. Obok domku dalej będzie, ale postawimy tam większą. Więc się tam wrócę teraz. Nasionami wyłożę po prostu. Czy to jest dobry pomysł? To zostaje kwestia. Nie, dobra, tamto ogrodzimy płotkami. To będzie lepszy pomysł po prostu. Żebym tutaj potem po prostu tak nie skakał. Bo mi się zdarza. Dobra. Tu zrobimy sobie wejście. I jest dobrze. Dobra. Nagroda to jest szesnaście jajek, więc ja to niszczę w tym momencie. Zostaje tylko to i robię. Tylko nadamy sobie jeszcze uprawnienia. Dobra. To będzie szesnaście jaj. No i bardzo dziękuję. Więc zrobione. Drugim zadaniem jest zrobić kopalnię. Kopalnię mówicie. Dobra, to zrobimy kopalnię. Czemu nie? Tylko mam za mało irona i to jest problem. Czemu ja sobie drugi? Muszę też nakopać, więc to jest dobry moment właśnie na to. Więc jeszcze sobie na chwilę zejdziemy do mojej pierwszej kopalni. Tej takiej trochę nienaturalnej. Naprawdę? Dobra. Musimy znaleźć jakieś złoże irona. Jednego. O, perfekt. Co to? O, kolejny tunel. Lecimy z tym koksem.
Tutaj. Tu będę musiał sobie schody zrobić, ale to nie dzisiaj i raczej nie nigdy. Hmm. Rozumiem, że tego nigdy nie wykorzystam. Dobra, wróciliśmy po z ironem. To teraz trzeba go przepalić jeszcze. Dobra. To już zrobiliśmy. Pierwsza część zrobiona, to teraz trzeba zrobić kopalnię. To będzie obok tej części zadaniowej. To będzie taka trzykratkowa, myślę. Hmm. To może być do bedrocka. Teraz będzie trzeba dojść tam. Teraz. Super. Pierwszy kilów poszedł w, w dupę. Żeby nie przeklinać. Dokopiemy się, tak myślę, do poziomu... Nie wiem, do pierwszego irona znalezionego. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie trzeba go znaleźć. Jak to wygląda? Czy jest równo? Także mógł sobie tutaj swobodnie skakać. Tak. Schodkami sobie to wyłożymy. Będzie, będzie spoko.
Dobra, to jest to. Tu musiałem coś źle zrobić. I to widzę. Tu, dobra, jest ok. To musiało zostać wykalkulowane. Całkiem chyba dobrze idziemy z tą kopalnią. O! Jest! Dobra. Teraz trzeba to jakoś sobie zaznaczyć czy coś. I nazwać to godnie. Ja wam dziękuję za oglądanie. To był odcinek zrobienia zadań. Subskrybujcie, łapkujcie. Do usłyszenia. Pa!